Witam się z Państwem po raz kolejny z Galerii Yes, w której trwa wystawa Głos Kobiet. Można ją oglądać do dziesiątego lipca. A moim i Państwa gościem jest Agnieszka Nowicka, jedna z osiemdziesięciu artystek, która zechciała zaprezentować swoje prace.
Dzień dobry.
Znajdujemy się w przestrzeni opowieści, gdzie usytuowana jest jedna z prac Agnieszki, Urobos.
Mhm.
Agnieszko, ale to nie jedyny obiekt, który prezentujesz. Jakie prace przygotowałaś na wystawę Głos Kobiet?
Na wystawę Głos Kobiet przygotowałam kolczyki, które nazwałam Dotyk, pierścionek, rzeźba kobiety i właśnie tutaj te uroborosy, kolczyki.
Sięgasz po motywy historyczne, klasyczne. Czy to jest główne Twoje źródło inspiracji? Czy czerpiesz właśnie pomysły z tego świata, który jest już daleko za nami?
Bardzo inspiruję się przede wszystkim wewnętrznymi jakimiś przemyśleniami, zaglądaniem w podświadomość, z badaniem właśnie tej psychoanalizy psychiki. I dlatego też właśnie sięgam do symboli, bo one często opowiadają o czymś poprzez pewną właśnie formę wyraźną i na przykład tutaj te uroborosy jest to symbol nieskończonej przemiany materii.
Mhm.
W Polsce szczególnie jakby jest to, jest to kraj katolicki i czasami właśnie moim zdaniem no po prostu często kobiety są nie do końca dobrze traktowane przez pewne jakieś takie dziwne interpretacje pewnych rzeczy i a tutaj ten wąż, no to to kuszenie, to a właśnie te opowieści z Biblii.
Mhm, mhm.
Mm, tak, e, ale jednocześnie właśnie ten uroboros jest dla mnie takim symbolem a, nadziei i tego, że wszystko tak się na nowo odradza, zmienia, jak w jońskiej filozofii przyrody. Także no, dla mnie to jest dosyć ważny symbol.
Mamy tutaj też motyw koła, symbolu doskonałości, nieskończoności, pewnego cyklu.
Mhm.
W jakim momencie ty swojego rozwoju artystycznego jesteś? Studiujesz jeszcze, w związku z tym można przypuszczać, że poszukujesz. Czy tak w istocie jest?
E, poszukuję, e, aczkolwiek e, właśnie Wydaje mi się, że najbliższa mojemu sercu jest właśnie ta tematyka psychoanalizy i właśnie badanie, co człowiek czuje. I generalnie wydaje mi się, że sztuka przede wszystkim jest po to, żeby wywoływać jakieś emocje, a biżuteria na przykład jest no, idealną formą sztuki, którą możemy nosić przy sobie, która przypomina o jakichś emocjach, która o, właśnie możemy to tak przywoływać często i, no i staram się tworzyć właśnie taką sztukę, która mm, oprócz właśnie jakiejś atrakcyjnej formy daje też jakieś e, poczucie więzi emocjonalnej z e, daną rzeczą.
Mhm. Mhm. Bardzo nam miło, że przyjęłaś zaproszenie do wystawy Głos Kobiet. Co pomyślałaś, gdy, gdy po raz pierwszy zetknęłaś się z tym tematem?
Um, pomyślałam, że to jest um, naprawdę piękny pomysł w obecnych czasach szczególnie. Um, I jest to takie wsparcie i czułość i uh, byłam bardzo dumna w ogóle i jestem zaszczycona, że po prostu mogłam wziąć w tym udział. Um, tak, i zrobiłam właśnie takie kolczyki jeszcze pod tytułem Dotyk i, um, i one y, jakby też wydaje mi się, że były dla mnie ważne, żeby pokazać je na tej wystawie, ponieważ mm, często y, zapominamy o tej czułości co do drugiego człowieka, takiego zrozumienia, takiego właśnie otulenia też jego emocjonalnie. No i ten dotyk mówi między innymi o tym.
O czym jeszcze mówią prace Agnieszki Nowickiej, przekonacie się Państwo zarówno z naszych doniesień online'owych oraz wizyty osobistej w Galerii Jest przy ulicy Paderewskiego siedem w Poznaniu. Dziękuję, Agnieszko, za rozmowę, dziękuję za udział w projekcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję bardzo.